Otwieram odpowiednie zdjęcie. Tutaj mamy dobry przykład wysokiego czoła. Wybieram zatem filtr skraplanie i włączam narzędzie wypaczenia. To jest to pierwsze na górze. Powiększam pędzel i teraz, trzymając wciśnięty lewy klawisz myszki, obniżam czoło. Najlepiej jest to robić małymi ruchami. Sądzę, że tyle wystarczy. Klikam więc OK. I teraz zobaczcie, jak wyglądało zdjęcie przed, a jak po obniżeniu.